Szczęść Boże, kochani. Dzisiaj mamy piąty dzień rekolekcji i dzisiaj Bóg stwarza ryby i ptaki. I dlatego my z moimi przyjaciółmi postanowiliśmy wybrać się na poszukiwanie właśnie ryb i ptaków i Bożego piękna w otaczającym nas świecie. Więc zachęcamy Was również, żeby się wybrać na jakieś poszukiwania i jak znajdziecie jakieś fajne ptaki albo jakiekolwiek ptaki i ryby, róbcie zdjęcia i na końcu filmu się dowiecie, co z tymi zdjęciami. Zaczynamy.
Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śpiewu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Choć idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Powiedzą wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Powiedzą wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy Radość nas ogarnęła.
Słyszycie? Tam są!
A zawsze mówić będą między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Niech mówią przeto między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła.
Dobra, kochani. Ja zakończyłem moją przygodę z szukaniem ptaków. No jest późny wieczór i rezultaty widzieliście na filmie. No i zachęcam Was właśnie, że jak znajdziecie jakieś ptaki, zróbcie zdjęcia, zróbcie rybkom zdjęcia, no i wrzućcie pod hashtag najprawdopodobniej ODB Przygoda. To jest tutaj, tutaj albo tutaj. No i bardzo chętnie zobaczę, jak Wam poszło. Z Panem Bogiem.